Cześć i czołem, drodzy widzowie. Dawno temu, za dzieciaka, gdy zacząłem się interesować okresem I wojny światowej, to było tam parę przedmiotów związanych z tą wojną, które bardzo chciałem mieć. Między innymi pruską Pickelhaubę, co w końcu mi się udało. Ale niezmiernie rzadko wychodziły jakiekolwiek fanty związane z armią carską. A był tam jeden, którego bardzo chciałem, a którego nigdzie nie mogłem trafić. I nie tak dawno kolega poprosił mnie o pomoc przy sprzątaniu domu, który szedł do sprzedaży. I tam właśnie, w szufladzie, w pudełku z guzikami i innymi bibelotami, był on. Moje marzenie dzieciństwa. Krzyż Świętego Jerzego. Odznaczenie, które ma tak doniosłą rolę w historii Rosji, jak na przykład Krzyż Żelazny dla historii Niemiec. Wyjątkowe odznaczenie, można powiedzieć, że wciąż aktywne, liczące już sobie ponad 200 lat, o fascynującej i wartej do poznania historii, żeby wyciągać wnioski. Krzyż Świętego Jerzego. Serdecznie zapraszam. W 1769 roku caryca Katarzyna II, bardzo dobrze znana w Polsce,
What's up, you fabulous bitch?
ustanowiła Order Wojskowy Świętego Męczennika i Zwycięzcy Jerzego, potocznie zwany Orderem Świętego Jerzego. Miał cztery klasy. Pierwsza dla generałów za udane kampanie, druga dla oficerów za wybitne czyny. Te dwie noszono z gwiazdą na piersi i krzyżem na wstędze przewieszonym przez ramię. Trzecia klasa była noszona na wstążce pod szyją, podobnie jak niemiecki krzyż rycerski. A czwarta, początkowo też jedynie oficerska, noszona była na wstążce. Pierwsze nadania tych orderów były nagrodami za wybitne czyny w walce z Turkami i Polakami. Pierwszą i drugą klasę nadawał osobiście imperator, a trzecią i czwartą kapituła. Dopiero w połowie XIX wieku uznano, że czwarta klasa będzie też dostępna dla podoficerów i zwykłych żołnierzy za wybitne męstwo w walce. Jednak w międzyczasie to inne, niższe odznaczenie, które pierwotnie miało uzupełniać order, stało się najbardziej popularnym w wyobraźni Rosjan. W 1807 roku, w czasie śmiertelnych zapasów między carem Aleksandrem I i Napoleonem, car potrzebował odznaczenia do nagradzania setek tysięcy prostych żołnierzy. Chłopi i robotnicy potrzebowali znaku, który wyróżni ich, da poczucie jedności z korpusem oficerskim i będzie symbolem walki w Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej. Wtedy też powstały dwa niższe od orderu odznaczenia: krzyż oraz medal Świętego Jerzego. Medal nie zrobił wielkiej kariery, gdyż najbardziej pożądany i ceniony był krzyż.
Początkowo nie miał klas. Dopiero później został podzielony tak samo jak order i zyskał 4 klasy. Od najniższej do najwyższej. Srebrną, srebrną z kokardą, złotą i złotą z kokardą. Wykonany był mniej zdobnie od orderu czwartej klasy, na którym były pokrycia krzyża w emalii, ale i tak był bardzo pożądanym odznaczeniem. Przede wszystkim dlatego, że mógł go dostać absolutnie każdy. A srebrny czy złoty był nie tylko z nazwy. Wykonywano go ze srebra próby 875, a złoty do tego złocono. A w przededniu wybuchu I wojny zaczęto wykonywać złote krzyże z dodatkiem czystego złota. Dla prostego chłopa uzyskanie takiego odznaczenia podnosiło oczywiście prestiż w rodzinnych stronach, ale też dawało zabezpieczenie finansowe. W mrocznych czasach zawsze mógł krzyż sprzedać, zastawić lub wymienić, choćby na żywność. I właśnie z powodu nagminnego przepijania odznaczeń w wiejskich oberżach jeszcze w XIX wieku wprowadzono stosowne prawa zakazujące takiego znieważania carskich nagród. I w przeciwieństwie do całej masy innych, podobnych odznaczeń z XIX wieku, a nawet XX, krzyż prawie od początku swego istnienia był numerowany. Wybijano na nim numer seryjny. Wybijano go na ramionach rewersu, obok inicjałów ówcześnie panującego cara oraz cyfry oznaczającej klasę krzyża, czyli wiadomo, raz, dwa, trzy, cztery. Podług tych numerów była prowadzona dokumentacja i choć wiele dokumentów do dziś się nie zachowało, no to część jednak przetrwała i dzięki temu nie wszyscy kawalerowie tego odznaczenia zostali zapomniani. Na awersie krzyża zaś widać patrona Rosji, świętego Jerzego na koniu, przebijającego włócznią smoka, symbol grzechu i zepsucia. Pasy wstążki, wspólne dla medalu, krzyża i orderu, występowały kilka razy w wersji czarno-złotej w XIX i XVIII wieku, później już tylko w wersji czarno-pomarańczowej i właśnie ta wersja stała się symbolem poświęcenia i odwagi w Rosji. Kolory te pojawiały się na sztandarach, szarfach, wstęgach do czapek i wielu innych miejscach jako wyróżnik elitarności oraz zasług. Ten tutaj egzemplarz czwartej klasy nadano za udział w I wojnie światowej Józefowi Zielińskiemu. Za męstwo. Krzyż nadano z puli 11 Korpusu Armii. Blaszka ze wstążką, zwana kołodką, jest współczesna. Krzyż znaleziono w szufladzie w pudełku z guzikami bez kołodki, za to z mocowaniem wykonanym z takiego oto srebrnego drucika. Józef wrócił w rodzinne strony jeszcze w czasie trwania wojny i mieszkał pod okupacją niemiecką. Wraz z krzyżem znaleźliśmy zdjęcie, na którym jest nim odznaczony, oraz wydany przez okupanta niemieckiego paszport. Po upadku caratu dalej nadawano krzyż, przy czym powstała nowa, niespotykana reguła nadawania tej odznaki. To żołnierze mogli nadać odznaczenie swojemu dowódcy na znak uznania. Dodawano wtedy na kołodce gałązkę palmową, co było symbolem demokratyzacji i przemian w Rosji.
Bolszewicy po przejęciu władzy od razu z automatu znieśli cały dawny imperialny system odznaczeń i nagród, ale nie dali rady wyrzucić z ludzkiej świadomości Krzyża Świętego Jerzego. Było to odznaczenie tak bardzo doceniane przez żołnierzy, że nawet bycie bolszewikiem wcale nie umniejszało dumie z faktu, że zostało się odznaczonym tym krzyżem. W odrodzonym Wojsku Polskim dawne odznaczenia austro-węgierskie czy pruskie raczej nie trafiały na nowe, piękne polskie mundury. Jedyny wyjątek i jedyne przypadki, kiedy łamano tę regułę, z jaką ja osobiście się spotkałem, to były właśnie wzmianki, iż byli oficerowie carskiej armii w Wojsku Polskim obok polskich odznaczeń nosili Krzyż Świętego Jerzego. Mimo tego, że armia, w której im go nadano, już od kilku lat nie istniała, a z nową Czerwoną Rosją byliśmy w stanie wojny. Dopiero po zakończeniu konfliktu z bolszewikami uporządkowano reguły i dawne carskie odznaczenie powędrowało do szuflad, tak jak ten egzemplarz. A gdy wybuchła II wojna światowa i imperium Stalina zaczęło ulegać ekspresowemu rozkładowi, komuniści konsolidujący ludność wokół walki za ojczyznę musieli wyciągnąć z lamusa sprawdzone, przedrewolucyjne elementy, symbole, stopnie, pagony i odznaczenia. Nie mogąc zniszczyć dawnej symboliki, zawłaszczyli ją. W 1943 powołano do życia następcę, a raczej zamiennik ersac krzyża w postaci Orderu Sławy. Nie było mowy o krzyżu, bo komunizm żadnych krzyży nie uznaje, więc powstał taki socrealistyczny maszkaronek na bazie gwiazdy. Najważniejsze na tym etapie już było jednak nie to, co wisiało, tylko na czym wisiało. Przywrócono na wstążkach dawne carskie kolory, czarno-pomarańczowe pasy. Nazywano je wtedy wstęgą gwardyjską. Nie tylko Order Sławy miał taką wstążkę, ale na przykład po wygranej wojnie nad Niemcami medal zwycięstwa, który to upamiętniał, zamiast świętego Jerzego miał na sobie gębę Józefa Stalina. Nie mogąc jednak od tego uciec, nie mogąc też ożywić carskiej symboliki jeden do jednego, Sowieci wykorzystali wstążkę carską do własnych celów, przez co stała się powszechnie rozpoznawanym symbolem Wielkiej Wojny Ojczyźnianej. Co samo w sobie, sama ta nazwa też jest nawiązaniem do walki z Napoleonem ponad 100 lat wcześniej i mimo restauracji Krzyża Świętego Jerzego w 1992 wstążka żyła już od dawna własnym życiem. Współcześnie, zwana Georgiewskają lentą, jest od 2005 roku rozdawana w Rosji i innych krajach na przełomie kwietnia i maja przed każdą kolejną rocznicą zakończenia II wojny światowej. Z biegiem lat pojawiała się w coraz to nowych miejscach, aż dziś w rosyjskiej armii, administracji czy przestrzeni publicznej, szczególnie w czasie świąt państwowych, jest wszechobecna.
Oczywiście pojawiła się też w Gruzji, na Krymie czy Donbasie, jako identyfikator swój obcy. Gdy obie strony konfliktu często operowały w bardzo podobnych mundurach, był to ważny wyróżnik prorosyjskiej strony. I kraje, w których ta wstążka pojawiła się właśnie w takiej roli jak Gruzja, Ukraina czy Mołdawia, nazywają ją złośliwie stonką, bo ma podobne ubarwienie do pancerzyka tego żarłocznego owada, który jeśli pojawi się na polu, dla rolnika oznacza utratę plonów i nędzę. Obecnie w samej Rosji, której apetyty i ambicje rosną, wstążka, która kiedyś była węższa od krzyża, też rozszerzyła się. Obecnie jest przypinana do lusterek samochodowych, anten, torebek czy ubrań i rozrosła się do rozmiarów szarfy sztandarowej. Symbol ten przetrwał już ponad 200 lat. I choć zmieniała się władza i zmieniały się czasy, on wciąż ma przemożny wpływ na wyobraźnię patriotyczną Rosjan. Ma swoisty magnetyzm, którego mimo upływu lat absolutnie nie wolno lekceważyć. Dziękuję za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego i do następnego filmu.